Dobra ludzie, mamy nowe lotnisko, jeżeli chodzi o GTA Online. Jak możecie zauważyć, tutaj się właśnie do niego zbliżam. Jestem właśnie w misji z najnowszej aktualizacji Mogul, jak widzicie, jeżeli chodzi o ten hangar lotniska Mackenzie'ego, który możemy sobie kupić. Tam mamy oczywiście nowe misje. Jestem w tej chwili w drugiej misji z tego hangaru. Jak widzicie, mamy tutaj nowe lotnisko, które również się znajduje na swobodnej sesji, jeżeli chodzi o to, jeżeli byście pytali. To lotnisko również się znajduje, tak jak wspomniałem, na swobodnej sesji, tylko nie ma tutaj żadnych tych tutaj jakichś tam, nie wiem, hangarów, czy tam, no nawet tych tojtojów, co tam stoją. Nie ma, jest to po prostu pusty pas startowy, jak widzicie, tam wygładzony. No i w tej chwili sobie po prostu wylądujemy na tym lotnisku, ukradniemy sobie tutaj nasz samolot. No jak możecie zauważyć, jest to takie lotnisko, no na takim zadupiu, tutaj niedaleko bazy wojskowej, w sumie tam jest baza wojskowa, tak pomiędzy Los Santos a bazą wojskową. No i dobra, ja muszę tutaj spróbować w końcu wykręcić tym samolotem, wylądować tam po to, żeby ukraść. I przy okazji się bliżej przyjrzymy temu nowemu pasowi startowemu, takiemu polowemu bardziej, bo to w sumie jest na górce, jak możecie zauważyć, zresztą taki piaszczysty w sumie, jak to lotnisko Mackenzie'ego zresztą. No i dobra, wylądujemy sobie, tak jak mówiłem, nic tutaj nie ma, jeżeli chodzi o sesję swobodną, żadnych hangarów, budynków, jest to tylko i wyłącznie w misjach, no chyba że później to się pojawi coś. Ale dobra, zobaczymy, teraz sobie wysiądziemy w ogóle, tutaj będzie teraz strzelanina, więc zobaczcie tak naprawdę kawałek również misji. Tylko dobra, ja sobie tutaj broń ustawię. I dobra, będziemy kradli samolot za chwilę. Przyjrzymy się też przy okazji temu lotniskowi, jak to wygląda w ogóle. Tutaj macie myśliwce porozstawione. Czekajcie, w ogóle, żebym tutaj nie zginął w tej misji tak naprawdę zaraz. Bo będzie lipa. Jak tutaj zaraz zginę. Czekajcie, w ogóle pozabijajmy może trochę tych typów tutaj. Czekajcie, ja się tutaj skampię. W ogóle tam jest jakiś radar przede mną, tutaj są jakieś sprzęty do zasilania, lampy i tak dalej. Jak możecie zresztą zauważyć. W sumie fajne, że takie lotnisko, takie piaszczyste. Fajnie, że dodali nowe lotnisko na tej mapie. W sumie to już kolejne. I w sumie dwa piaszczyste tak naprawdę już są te lotniska. Dobra, spróbuję wsiąść do tego samolotu, tak żeby mnie tutaj nie zabili i spadamy stąd. No za bardzo tutaj wam nie ma co pokazywać, jeżeli chodzi o to lotnisko. Poczekajcie, musimy stąd spadać jak najszybciej. Wam zaraz rozwalam samolot. W ogóle ten pas startowy tak trochę w dół chyba schodzi, żeby szybciej się startować. W ogóle zobaczmy, jak to wygląda z powietrza. Nie no, fajnie to lotnisko tutaj wygląda. Między tutaj bazą wojskową a miastem. O kurde, zaraz się rozbije. Czekajcie, w ogóle teraz będziemy strzelali chyba. Nie mam tutaj innej opcji niż karabin maszynowy. Dobra, muszę teraz co zrobić? Unikać odrzutowców. O kurde.
Czekajcie, bo ja teraz muszę w ogóle chyba tym samolotem dolecieć do lotniska. Tylko Mackenzie'ego chyba. Ja pierdzielę. Teraz będą... Czekajcie, nie pamiętam, jak ten samolot się nazywał nawet, ale dobra, zapomniałem, że to są flary. Jeżeli chodzi o namierzanie tych rakiet, co będą do mnie strzelać. Dobra, tak jak mówiłem, po misji widzimy się z powrotem, no i jesteśmy w tym miejscu, gdzie znajduje się to lotnisko. Jak widzicie sami, jeżeli misji nie ma żadnej odpalonej, to tak naprawdę to jest pusty pas startowy tylko i wyłącznie. W sumie zresztą sami widzicie. I w ogóle można tutaj wylądować, zobaczyć, jak to wygląda z ziemi. To jest chyba serio tak z górki trochę, jeżeli chodzi o ten pas startowy. Albo mi się wydaje, czy to jest tak z górki trochę. Ale chyba tak, nie no, jest trochę z górki. W sumie na pewno przyspiesza to startowanie i przy lądowaniu na pewno bardziej trochę samolot hamuje. Jest to też może nawet idealne miejsce na jakiś zlocik samochodowy tutaj na lotnisku. Tylko w ogóle jest to jakiś dojazd taki bardziej realny? Chyba jest. Po prostu po tych górach wjechać i tyle. Tutaj nie ma jakiejś dedykowanej drogi, nawet piaszczystej czy coś. Jak sami możecie zauważyć, tak to się prezentuje. Jeszcze w ogóle wam pokażę na mapie dokładnie, gdzie się to znajduje. Przecież każdy raczej ogarnie, że to jest przy bazie wojskowej, ale w sumie tutaj płynie taka jakby strumyk czy coś tutaj pomiędzy... O, tutaj w tym miejscu po prostu się znajduje to lotnisko małe. Opuszczone, takie puste, bo nie ma żadnych samolotów, żadnych hangarów, chociaż moim zdaniem mogliby przynajmniej jakiś taki mały budynek dodać tutaj, by to fajnie wyglądało, niż taki pusty, polny pas. Taki, nie wiem, taki mały chociaż budynek z jakąś anteną, jakimś radarem czy coś. Tak jak na tym Mackenzie'ego jest lotnisku. Ale w sumie za bardzo nie ma co tutaj pokazywać też, bo to jest tylko lotnisko, kawałek piachu wyrytego. No i dobra. Zobaczymy jeszcze tak, jak to wygląda. W sumie nawet tutaj ładne widoki są tam na obserwatorium stąd. Można sobie obserwować. Tam mamy górę Chiliad. I w sumie nawet widok na miasto jest git z tego miejsca. To więc raczej tutaj za bardzo nie ma też co pokazywać. Widzieliście, jak to lotnisko wygląda podczas misji, zapełnione, puste teraz podczas po prostu sesji swobodnej, publicznej czy jakiejkolwiek innej. Ja więc to by było na tyle, no i widzimy się, mam nadzieję, w następnym filmie.